Hej, cześć, witajcie, z tej strony pro gościu i dzisiaj w odcinku zrobimy sobie tylko szare rzeczy challenge. W sumie to itemy, bronie, yy, granaty też wchodzą w grę, a więc bez zbędnego przedłużania yy, widzimy się w gierce. W gierce yy, lecimy sobie na średzkie, tak pod wina, nie wiem, albo zgubne, zgubne, tak, tak, żeby zająć jakieś, nie wiem, takie czwarte miejsce, bo nie chcę jakoś lecieć tilted, żeby od razu z, y, zginąć. Mm. Widzimy typ, lecą, ja sobie poleciałem na górkę, bo mam tylko szare rzeczy, więc jak spotkamy jakąś inną pompę, no to wiem, jak to może się skończyć. Napiszcie w komentarzach, czy wam się ta lotnia podoba, czy nie. O nie, tego nie mogę, sorry, przepraszam. Yy. To są tylko szare. Wziąłem do ręki. Yy, Bronie jakby tylko. O. Super. Mhm, fajnie. O, czepiaki. Czy... Nie, granaty się liczą w sumie. Bo to zadaje obrażenia. O. Czemu tu nigdzie nie ma? O, jest broń. Jest very nice. Nie, to się nie liczy, przepraszam, ale wszystko wziąłem. Bardzo dobra broń mam na razie. Jak na pierwsze podejście normalnie. Super! Impulsy też, bo to mogę rzucić kogoś. I to zadaje obrażenia. W ogóle twórcy to dodali tylko, żeby kogoś rzucać, a nie żeby robić jakieś proplayerskie akcje, więc to jest broń.
O, pistol zawsze na przykład. Zawsze jakaś inna broń niż jedna. A, kurde. Nie. Nie ma. Nie ma. Na szczęście mam dużo nawet. Nie ma. Mhm. Spoko. Pozbieram macy. Luzik. Mhm. Hm. No nie, ile on miał H P? Jakim prawem? Bo nie ma odradzania za French. No, sześć! Hmm. Widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy już w gierce, ale lecę na słonę. Albo na zgubne. A nawet dobra była gierka. Jakbym miałem pompę jakąś, to by chociaż coś zrobiłem, ale to nawet nie miałem pompy, a nie emki, tylko jakieś P M. Kurde, jakby, jakby może strzeliłem z tego P M S trzy razy, to by może go zabiłem. A ja byłem tak święcie przekonany, że on już ma ten osiem, nie wiem, z takie osiemnaście H P i że on się mnie boi, a nie se zabiera macy i, i że se uciekł. No ja już zacząłem tam zniszczyć drzewka, bo myślę sobie, no jak się boi, no to niech boi. Jest, mam broń. Cieszę się. Bardzo się cieszę.
Mam pompę, jak się cieszę, to zaraz zobaczycie. Jak zginę, to tak będę się cieszył właśnie. Nie, co zrobiłem, no w sumie dobrze. Padki się nie liczą. Tak się cieszę. Tak bardzo się cieszę, że mam tą pompę, bo wcześniej to nawet ani słychu o pompie. Nawet nie widziałem żadnej pompy. A teraz to chociaż jakąś zauważyłem. I podniosłem. To plus. Aha. Jakiś bambik do mnie strzela. No i balonik po poszedł. Co? Elo. Jaki typo? Jaki typowy... No, on ma chyba jakiegoś aima typowego. Poszłam w prawo i on nie strzelił. On musiał być jakimś kal kalkulatorkiem małym. I teraz jakby mnie tak strzelił, to by się tak... To by go zreportowałem typowo, no bo... Kto by tak trafił? Chyba że tu mały ninja. A może to ninja? A to by było śmieszne. I teraz by było oskarżenie. Oskarżenie o stream snajpowanie, kurde. On mnie próbuje ze snajpy ośmieszyć. To nie jest normalny gracz. Patrz. No i znowu by mnie trafił. No i znowu mnie trafił. Jaki typo. Nie czaję takich typów. Tak na logikę ich nie czaję. No i podjeżdża jakiś spoceniec.
Poczułeś się smutny? Masz tam jeszcze kolegę. Hej. Hej, udaczni. Dobra. Nie! Nie! Ja. Dobra. Zagrajmy ostatnią rundę. I teraz nie będzie cięcia, bo to cięcie chyba naprawdę daje mi jakieś y, dziesięć plus zdobycia bambikiem. Tak typowe. Ten typ mnie ośmieszył trapem. No nie, no. Ten trap powinien być znerfiony, popatrz. Jak jakiś typ ma siedemdziesiąt pięć H P. Patrzcie, jak jakiś typ ma siedemdziesiąt pięć H P, tak jak na przykład ja, to, to ginie. I to jest żałosne, bo to wystarczy postawić trapa w jednym pokoju i nic nie musisz robić. Nawet z pompy nie musisz strzelać, ten sam zginie. Może nawet, nie wiem, próbować, y, nawet możesz się wtedy odwrócić i go próbować z kilofa, on nic nie zrobi. Czy no, mogłem się leczyć bandażem, no ale wiecie. Myślałam, że on mnie nie zabije, bo ten trap jest taki O P. On jest lepszy niż ta normalna pułapka. Bo patrz, on, on wystarczy, że masz, nie wiem, z trzydzieści H P, co nie? I leżysz już. Dobra, lecimy gdzieś, nie wiem. To, bo nie chce mi się... Yy, więc nie chce mi się, nie chce mi się po prostu... Fo! Tak długo jakby czekać, aż gdzieś wysiądę, widzowie. Więc polećmy sobie na słonę. W ogóle tutaj pierwszy raz lecę. Czy nawet drugi. Nie wiem. Ale chyba pierwszy raz. Pierwszy raz na solo tutaj lecę na pewno. Na solo na pewno pierwszy raz. Na parach chyba leciałem, ale na solo nie. Ja tutaj nie znam... Hmm. Super, pistol. Cieszę się. Takiego good lootu. A w sumie niech oni się tam pozabijają. O, bardzo dobry loot. Już wiem, dlaczego tu tak dużo ludzi, ludzi lata.
Zacznę też tu latać. Ale tak normalnie, to jest chyba miejscówka do robienia tego challenge'a. Proplayerzy, wiecie, wiecie co robić. Wiecie, gdzie lecieć. To jest idealne miejsce do... No nie, w sumie już nie idealne. Jakby tutaj jeszcze była taka szara pompa, to ja by powiedziałam po prostu, to jest takie szare <laughs> miejsce. Po co mam otworzyć skrzynkę, jak i tak tam nie, nie będzie nic przydatnego dla mnie. Patrz, szara broń, nie. Zabity. X D, zabiłem serio typa. To był chyba taki... Yy, yy, albo to po prostu jakiś kuzyn mu dał zagrać w Fortnite'a czy coś tego typu. Bo widać było, że tak ma, ma skina, ale niezbyt, nie wie zbytnio, co tu się robi. Poczekaj. Opa! Oh boy! Ha! Akurat, kolejny. Zabici. O, teraz by się przydało leczenie za fragi. I to jak? O jak? Jakby się przydało teraz leczenie za fragi. O, good. E, robię challenge. Nie. Nie powiem. Jestem takim... S... A, po prostu bolą mnie już oczy od patrzenia, jak ja gram. Naprawdę. Jak ja gram, to chyba nawet ninja by się śmiał. Takie rymy tylko u Przemka. A fajna jest spoilerka. No fajnie wygląda. Per, pem, pem, per, pem, pem, perem. R, F, F, M. O ja. Nie mogliście mieć więcej maców w ekwipunku? Teraz właśnie patrzę, jak zebrałem te cegły. Ja. Czy ten typ naprawdę miał tylko tyle maców?
Ej, to nie, jakby ten typ znowu jakiś mnie zabił z tego trapa, to by... Tak się by zrage'owałem, że nie wiem. Beczko. O, ja muszę iść do strefy. A spoko, mamy wulkan w sumie, widzowie to. A, beczka pie... Nie wiem już. I tak chyba by zajęłoby mi więcej tam pójść i w ogóle straciłem by macy. Kolejne. A, no dużo daje. Ja pozbieram te głowy i idę do strefy. A się nie boję strefy, bo mam blisko wulkan, to mogę sobie nim podlecieć. Pochodnie. Ona jest z metalu? Pierwszy raz wiem, że pochodnie są z metalu, a nie z drewna. Naprawdę. Bo kto normalnie widzi pochodnie, które jest z metalu? No błagam. Chyba, drew- chyba metal się nie pali. Jak drewno. Czy no? W sumie to logika... O, tutaj ja byłem, czy... Czy co? Nie, to nie to. A, luzik, jeszcze mam tak długo to. Ej, nie, i tak niby tak teraz tak patrzę i tak nie nagrywa mi się. Co nie, to by się tak wkurzyłem. Bo challenge już jest dobry. Wszystko idzie fajnie, a nie nagrywa się. Co? O, wulkan chyba wybucha na moich oczach. Wiecie? To by było ciekawe, jakby tak wybuchł mi przed nosem, jak ja do niego chcę wskoczyć. Takie... Takie rip. Takie... To by było śmieszne. Przyznajcie, tak jakiś youtuber idzie do tego wulkanu, chce skoczyć i go zabija. Bo na przykład, nie wiem... A, nie wiem. W sumie to wolę kacha, bo on większy damage tam zada. Ale on serio chyba teraz wybucha. Nie wiem, bo w, w, ja, ja w ogóle nie chodzę do wulkanu, to zbytnio nie wiem, czy on teraz wybucha, czy takie dźwięki wydaje. Ale może wybucha, bo... Jaki normalny dźwięk wydaje wulkan? No powiedzcie. Na pewno nie taki.
Ale myślałem, że już nie zadziała, co nie? Miałem takie, aha, że, a, nie, nie tędy. Nie, nie, nie. Strefy challenge. To było łatwe, po prostu chodzić ciągle do strefy. <gasps> Dropy. No chyba nie le-, nie, no może po, może. W sumie, po co mam lecieć po dropa w sumie? No ja by sobie poleciałem na wypasioną. Może tam będzie, nie wiem, ama. W ogóle Fortnite w Chinach wygląda tak, że po trzech chyba godzinach, czy nawet, co nie, po iluś tam godzinach wyświetla ci się komunikat, że nie możesz już grać, że czas odpocząć, że tamto, tamto, co ja. A ja, ja już wiem, jakby to wyglądało w Polsce, yy, co nie? Znaczy to, to jest takie, że rodzice powinni mówić to, wiecie, yy, innym, że pora kończyć, albo sami siebie powinni. Nie wiem totalnie, gdzie on jest. Mordeczko. A tam jesteś. Na drzewie, jakiś Spiderman. Jest zbłąkany. On jest na drzewie, nie może nic robić. Ja go dojeżdżam. A ja mu zniszczę drzewo. A on w sumie nie zajdzie. Czy warto? No dobra, chociaż... Tak mam już trzy fragi, to... Tak już challenge trwa długo, więc ryzyk fizyk. A to jest jakiś bot. Wiesz? Gra. Jest jakiś Andrzej. A kurde, jakiś Andrzej mnie inny. A no kurde, no kilka Andrzejów mnie bije. To jest oszustwo. Chamstwo. Chamstwo. O nie, to jest... O dobra. Nie było tematu, okej? Okej. A teraz leczenie by się bardzo przydało. Przepraszam, przepraszam, że krzyczę. Ale typo zaskoczył mi na oczach z wysokości. No pomyśl. Jaki to musi być botek. Zeskoczył se na moich oczach z wysokości. No wyobraź sobie.
Czekajcie, widzowie, zrobię takie cięcie, bo chcę zobaczyć tylko trzy. Nagrywa się, więc spokojnie. Jedź! Niewdzięczna desko! Więc zobaczmy, czy yy, się nagrywa. Dobra, jestem już. Zobaczyłem, widzowie, czy to się nagrywa. To się nagrywa. To już się kameruje. Pym, ale fikołki. Ciągle gram z, gram z tego kałacha. Czekaj, wiem co zrobię, patrz. Oj, teraz mam takie... Nawalanka. Czekaj. Muszę coś zrobić, tylko uleczyć się bandagensem. I jadę do nich. Bo jeden malała. No mam dużo nawet maców. Uuu, ale urwał, nie cieszę się. On, on też się w sumie nie cieszy, ale... O nie! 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 To tak nie miało wyglądać! A się sam porobiłem. Sam się robię. Nie, sam się porobiłem, co nie? Najgorzej. A. Dobra. Widzowie. To się kamerowało. Więc to by było na tyle. Przyznajcie, dobrze mi poszło. No cztery fragi chyba. Z szarych bro... Nie, pięć łącznie na wszystkie gierki. To pięć fragów. No przyznajcie, no. No nie, nie za słabo, nie za dobrze. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Jak coś wymyślę.